Siema, jestem w drodze po płytki łazienkowe, po drodze miałem urząd miasta, więc się krótko zatrzymałem, pomyślałem sobie, dowiem się, do kogo należy ten grunt przed moimi oknami, może trzeba złożyć jakiś wniosek i dostanę zgodę na balkon podwieszany. Okazało się, że grunt należy do gminy, musiałbym tam pojechać, złożyć wnioski o dzierżawę przestrzeni powietrznej, mieć konkretne plany, ile zajmę tej przestrzeni. Jeżeli oni wyrażą zgodę, dokumenty składam do urzędu miasta, ale babeczka mi od razu powiedziała, proszę pana, wszystkie wnioski, które zostały złożone odnośnie balkonu podwieszanego, zostały odrzucone. Więc sobie pomyślałem, gra nie warta świeczki, kupa latania, a na końcu dupa blada. No i jeszcze się dowiedziałem, że jeżeli zrobię sobie taki balkon, to zaburzę ład architektoniczny. Tak się to nazywa, słuchajcie, czyli mój balkon będzie rzucał się w oczy. No i całe piękno mojego miasta wpis, wiadomo o co chodzi. W ogóle na wszystko trzeba mieć tutaj wniosek. Chciałem niektóre opłaty zrobić na kilka lat z góry, wniosek. Odsyłają cię do góry, odsyłają cię na dół. Byłem, wymeldowałem też swoją babcię z tego mieszkania. Jestem do tego upoważniony. Facet mi powiedział, że powinienem być zameldowany. Mówię, od kiedy w Polsce jest obowiązek meldunku? No jest, proszę pana, bo inaczej pan nie weźmie udziału w wyborach. Mówię, wie pan co, jak będzie na kogo głosować, to ja się wtedy zamelduję. Także słuchajcie, przeboje, chyba sobie ten balkon odpuszczę, kupa latania, na końcu będzie z tego dupa blada. Szkoda na to wszystko czasu oraz nerwów. No i jeszcze mnie może mohery dorwą w końcu, ukrzyżują albo ukamieniują. Być może mnie spalą jeszcze na stosie. Daję sobie spokój z tym balkonem, jadę odebrać płyteczki. Strasznie zimno się zrobiło, ale jest sympatycznie. Pozdrawiam Was wszystkich. Dzięki za łapki, za komentarze. Do następnego.